Połączenie aktywnego wypoczynku w postaci sprzątania cmentarza z takim bardziej umysłowym.
Jak się okazało, że no to właśnie jest wolontariat w fajnym miejscu i jest możliwość, żeby spróbować swoich sił w jakiejś nowej dziedzinie, no to pomyślałam, że zaaplikuję.
Tatarzy polsko-litewscy potrafili zespolić swoje własne rodzime tradycje turkijskie, muzułmańskie z kulturą i tradycjami miejscowego chrześcijańskiego otoczenia. Właśnie na cmentarzach znakomicie to widać.
Jeżeli chodzi o Tatarów, to nie miałam za dużego pojęcia. Coś tam mi świtało z czasów szkolnych, z historii.
Przed wyjazdem nawet nie wiedziałam, że jest coś takiego jak Tatarzy polsko-litewscy, a jednak to jest dosyć liczna społeczność. Ten wczorajszy wykład był dla mnie taki bardzo otwierający. No, fascynujący był dla mnie ten element o ich piśmie,
Istnieją rzeczy zapisane w języku polskim przy pomocy alfabetu arabskiego. Wydaje mi się to dość egzotyczne i ciekawe.
Wolontariusze zobaczyli, w jaki sposób pracuje się przy zabytkach tego rodzaju, jakimi są kamienie nagrobne z dawnymi historycznymi inskrypcjami z doby staropolskiej. Nekropolie Tatarów polsko-litewskich, których w Polsce mamy zaledwie cztery, są niezwykle ważnym zabytkiem dziedzictwa kulturowego naszego państwa, całego społeczeństwa.
bo jest to Miejsce pamięci, jakiś taki materialny ślad po tej kulturze i po prostu w momencie, kiedy on zupełnie zarasta i upada w zapomnienie, no to pozwala się też na zapomnienie o tym, że oni tutaj byli.
Wydaje mi się, że trzeba zatroszczyć się o to, co po nich zostało na tych ziemiach, ponieważ nie za bardzo kto ma to zrobić.